Siemanko, tutaj Ślepy, znowu w Euro Truck Simulator 2. Ale moi drodzy, robię bardzo długą trasę, zobaczcie, ile kilometrów przed nami. Także no, już po samej cenie widzicie, że trochę do przejechania tego mamy. Dobra, wejdźmy sobie już do gry. Jadę, moi drodzy, jak widzicie, kawał trasy, więc no tak jak powiedziałem, chciałem troszeczkę tutaj przygotować profil właśnie pod multiplayera i się tak za niego zabrałem i jeżdżę, i jeżdżę i moi drodzy kochani, no jakby nie było, Stalina, kawał trasy, ale zobaczcie, ile jeszcze mam do przejechania, prawda? No jest tego tutaj trochę, aż praktycznie na drugi koniec mapy. No ale jak już tutaj jesteśmy, no to może ruszymy i w tym momencie jadąc opowiem wam, co dalej. A jest trochę do opowiadania. Nie będzie to długi filmik, no bo kto by tyle wysiedział, zwłaszcza przy Eurotrucku. Nie każdemu ta gra się, wiadomo, podoba. Dobra, zapinamy bieg. Jeszcze ręczny przydałoby się spuścić i moi drodzy, no ruszamy, nie? Tylko teraz pytanie, jak ja tutaj jechałem? Aha, w tamtą stronę. No, dobrze, że się teraz kapnąłem, ale trochę pobocza zaliczymy. Mam nadzieję, że bez uszkodzeń. Jest to krótka, zwyczajna naczepa, także nie powinno być problemu. Ograniczenia sobie tutaj zdjąłem, żeby jakoś szybciej podróżować. Średnia prędkość u mnie to jest około 100 km na godzinę ciężarówką, wiem, absolutnie bez zgody z obowiązującymi przepisami. No ale moi drodzy, czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal. Czy jakoś tak to tam było. W każdym razie no, lecimy. Dobra, żeby było jakoś tak zgodnie, no to wiadomo, zarzucę sobie tempomacik i jakoś tam przejadę kawałek na tempomacie. Co chciałem powiedzieć? Troszeczkę zmian na kanale będzie. Film chciałem ostatnio wrzucić, ale niestety Windows 11 na moim sprzęcie zaczął się kaszanić. Musiałem wrócić do dziesiątki, moi drodzy. Trzeba jeszcze trochę poczekać. Mianowicie wszystko było spoko, gierki chodziły, można było pracować. No z tym, że coś Windowsowi 11 nie spodobał się mój dysk twardy.
A jak wiecie, ja nagrywając to actionem zrzucam sobie materiał na dysk twardy, bo szkoda było mi SSD-ka męczyć. No i zaczęły się chocki, klocki, niby materiał nagrany, wszystko pięknie, ale raz nie było obrazu, raz nie było dźwięku. Cholera, nie wiedziałem, co jest, aż wróciłem, kurde, do dziesiątki i problemy jak ręką odjął. Na moim sprzęcie macie oczywiście w opisie pod filmem specyfikację. On ulegnie również zmianie, mam nadzieję, że niedługo, no do końca roku, mam nadzieję, że już będzie coś lepszego i to, nie powiem, z troszeczkę wyższej półki. No ale co to będzie, sam jeszcze nie wiem. Pojawiły się nowe procesory Alder Lake i kto wie, czy nie zainwestuję w 11. generację, bo jest coraz tańsza. Mówimy tu oczywiście o procesorach Intela, chociaż AMD też kusi. Kusi ceną i możliwościami, do tego jakaś grafika, która uciągnie Euro Trucka, czyli 1060 Ti, przepraszam, 3060 Ti, mówimy tu o RTX-ie, bo w to chciałbym wejść. Ewentualnie idąc po kosztach, może by się przydała jakaś kierownica, może będzie to Radeon, kto wie. No ale póki co, no to wróćmy do tego, co będzie na dniach. No moi drodzy, przydałby się odcinek z Postala, który na 11 właśnie nagrałem. Cały piękny czwartek, męczyłem się jak diabli, niestety poszedł do kosza, trzeba będzie przejść jeszcze raz. No nic, trudno się mówi, ale będzie. Będzie, chociaż troszeczkę się tam namęczę, myślę, że będzie to dłuższy odcinek, chociaż przy użyciu kodów, kto wie, kto wie, może będzie i krótszy. Puszczam takie krótkie odcinki w tej formie, bez żadnych miniaturek, bez niczego, ponieważ no, zależy mi też na czasie. Na czasie publikacji, a troszeczkę mnie nie było. Troszeczkę przez Euro Trucka odstawiłem też, co by tu jeszcze odstawić, oprócz kofeiny, której mi zawsze brakuje. Soapbox Race World, tam ostatnio nie zaglądałem. Myślałem, czy by coś puścić z GTA jeszcze, ale stwierdziłem, że na razie nie. GTA Online sobie odpuścimy, nie za bardzo jest z kim pograć, a fabułę już przeszedłem, zresztą no, kto nie widział fabuły w GTA 5, niech koniecznie zagra. A tymczasem, moi drodzy, robimy tę trasę i ja się tu zatrzymam przy światłach, bo myślę, że to, co już miałem najważniejszego do powiedzenia, to już wam powiedziałem, także no tyle ode mnie na dzisiaj. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia, a ja jadę dalej. Cześć!